Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić taki domek. Jeszcze na wstępie chciałem przypomnieć o łapkach w górę, subach na kanale, bo to naprawdę pomaga tworzyć kolejne filmy. Jeśli wam się coś nie podoba w filmie, to po prostu napiszcie w komentarzu co, a ja postaram się to zmienić. Ogólnie to nie jest taki właśnie domek typowy, tylko taka bardziej baza na survival. Ale to wszystko dowiecie się już z poradnika. Dobra, ja już mam materiały i budowę domku zaczynamy od tego, że tutaj sobie stawiamy jakiegoś klocka, no właśnie na wysokość 4 i w lewą stronę, tutaj w lewą stronę lecimy łącznie z tym na 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I na 7 stawiamy sobie drugiego klocka i tutaj robimy tak. I na środku dajemy oczywiście dziurę na drzwi. Teraz sobie to wszystko wysuniemy o 1. Dobra. Teraz oczywiście tutaj wypełniamy w ten sposób. Tu sobie potem damy drzwi. I teraz tutaj lecimy razem z tym, tutaj z tym. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Potem na tym dziesiątym stawiamy, jak mamy dziesiąty, to przy tym stawiamy tutaj klocek i podwyższamy go na wysokość 4. Potem odtąd lecimy łącznie na 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. W sumie zrobimy może 15. Czyli raz, 2, 3, 4, 5. Dobra. Na 15 lecimy i potem tak, stawiamy tutaj kolejnego klocka i lecimy z nim na wysokość 4. Następnie tym lecimy. Co ja robię? Łącznie tutaj tych między tymi, jakby to nazwać, filarami musimy być 5, czyli raz, 2, 3, 4 i 5. Tutaj stawiamy kolejny klocek. Oczywiście na wysokość 4. I tutaj zakręcamy. I to wszystko tutaj tak lecimy tym i to potem tutaj na końcu łączymy. I teraz wszystko wypełniamy ścianami. Właśnie podczas wypełniania tego zauważyłem, że to dziwnie wygląda, dlatego ten filar przesuwamy sobie o 1 w tą stronę. I to też wszystko o 1 przesuwamy. No i to tak naprawdę tyle.
I to teraz znowu wypełniamy. No i jeśli wszystko zrobiliście zgodnie z poradnikiem, to tutaj powinniście mieć 3 przerwy, znaczy jakby 3 krótkie miejsca, a tu 4. No i to oczywiście wszystko na wysokość 4, łącznie z tymi filarami. I teraz zajmijmy się oknami. I tak, tutaj będzie takie okno. Zrobimy takie okno. Następnie tutaj będą takie okno. Tutaj mamy 2. Potem z drugiej strony też 2. I mamy tutaj kolejne okno. I w sumie tyle. Potem idziemy z tej strony. Tutaj odmierzamy 1 i robimy tutaj. Tu 1, robimy tak. I mamy już dwa okna. I teraz tutaj tak. Tutaj robimy 2, tutaj 2, na początku też 2. I tutaj wszędzie odstępy 2, ale tutaj na końcu zostawiamy 3. Dobra, w ten sposób. Z tej strony robimy tutaj 2 i tutaj mamy tego klocka. I tutaj 2 i tutaj na środku zrobimy sobie takie duże okno. Albo w sumie nie, bo za dużo tych okien będzie. To sobie wypełniamy szybami, jakimi chcemy. Ja już to właśnie wypełniłem takimi szarymi szybami. I teraz zajmiemy się tutaj podłogą. Wykopujemy oczywiście całą trawę i kładziemy tutaj po prostu dębowe deski. Kiedy to już mamy zrobione, możemy sobie wstawić drzwi. Jakie chcecie, moim zdaniem to są najbardziej takie pasujące do takich mediewalowych domków. Dobra, następnie możemy sobie od razu przejść do detali, albo nie. Najpierw się zajmiemy tutaj takimi bardziej rzeczami, no, jakby to powiedzieć. Dobra, nieważne. I tutaj, jak mamy ten róg, to stawiamy jeden klocek i nim lecimy tutaj dotąd, tutaj nad tym i robimy coś takiego, taki kwadrat. Lecimy tam tym na wysokość 4. Dobra, tu już jest teraz trzecia warstwa i 4. Tu jeszcze 3 klocki, dobra, i mamy to. Następnie, to na razie brzydko wygląda, ale spokojnie. Następnie tutaj robimy filar. Tutaj. Nie, nie wiem, czy tutaj.
Dobra. I teraz tak, może najpierw się zajmiemy dachem tutaj. Robimy coś takiego. Tutaj i tutaj zakończamy. Potem tak. Oczywiście wyjeżdżamy o jeden. To samo robimy z drugiej strony. To na razie jest taka, jakby to powiedzieć, taki kloc, ale spokojnie to będzie potem lepiej wyglądało. To są na razie, jakby to powiedzieć, takie fundamenty. To jeszcze tutaj do końca i to. I oczywiście tutaj. A to w sumie zrobimy tak na 3. Tutaj sobie to wypełnimy. Tutaj jeszcze jedno i tutaj jedno. I mamy tutaj takie zadaszenie. To samo robimy z tej strony, ale najpierw się zajmiemy tym. To będzie taka jakby to powiedzieć, wieża, ale tutaj sobie chyba to usuniemy. Jedną warstwę. Jak mamy to na 3, to potem stąd robimy tutaj płotkiem. Nie, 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 nie płotkiem. Tak. Tutaj na rogach. Tutaj płotek. Tutaj na wysokość 2 płotek robimy. I następnie robimy tak. I wokół tego. I ten dach polega na tym, że robimy to jakby tak stopniowo do góry. Czyli, że jak mamy teraz tutaj, to potem... O Jezu. To następną warstwę zaczynamy tutaj. I znowu naokoło. No i tak aż dojdziemy do samej góry. I tutaj na końcu robimy takimi jakby, żeby były 3. I właśnie tak to wygląda. Teraz weźmiemy sobie schody. I tak. Dajemy tutaj. I lecimy tym aż tutaj do końca. Tutaj dajemy sobie ten jeszcze jedno. Tutaj dajemy. Tutaj na dole jeszcze po płytką przejeżdżamy.
To samo robimy z drugiej strony, czyli tutaj kładziemy, jedziemy do końca, aż dotąd. W sumie to możemy sobie tak zakończyć, o. Albo w sumie dojedźmy do końca. Dojedźmy dotąd. A w sumie nawet pojedźmy tym naokoło. I zróbmy to w ten sposób. Myślę, że to spoko wygląda. To jest właśnie taka typowa baza. To nie jest dom, tylko taka bardziej baza. Dobra. Tym oczywiście też naokoło. O Jezu. Tam jeszcze zniszczyłem. Tak to wygląda. I potem stopniowo do góry, tak jak było w tamtym przypadku. I tutaj na górze zakończamy dwoma. I po prostu lecimy z tym aż do końca. Dobra, tutaj sobie dałem jeszcze takie podporki, żeby to było po prostu grubsze. No i tak. Tutaj oczywiście wypełniamy to, żeby nie było tutaj jakichś niedociągnięć. Tutaj nie będziemy mogli dać świerkowej półpłytki, bo no każdy chyba wie dlaczego. A, jeszcze jedna rzecz. To sobie chyba zrobimy to tak. O. I tu jeszcze. W ten sposób. Nie tutaj, tylko tutaj. Dobra. I mamy to. Następnie robimy tutaj tak. Tutaj będzie... Tutaj robimy od tego płotek. Lecimy z tym, lecimy, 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 lecimy. Aż dotąd. I w tym miejscu dajemy sobie furtkę. I tutaj możemy to zagospodarować w zależności jak nam się podoba. I można dodać jakieś kurczaki, jakieś coś tu posadzić. Ja tu dam kurczaki, ale to jeszcze nie teraz. Teraz tutaj sobie dajemy dirta. Tu sobie dajemy dirta. I teraz bierzemy sobie trapdory świerkowe. I mamy takie donice. Tutaj oczywiście sobie damy jakieś kwiatki. To w zależności od gustu, kto jakie woli. Ja to nie wiem jakie dam.
O, dobra. Ja tu sobie dam może... A nie wiem, jakieś pnącze nam się też przyda. To sobie od razu weźmiemy. I tak. Gdzie są jakieś kwiatki, lol? A, tu są. Kwiatki i ja sobie wezmę, nie wiem, powiedzmy róże. A i to sobie dajemy. Ja tu jeszcze dam mączkę kostną. I jakieś kurczaki tu zrespię. Kurczaki, tylko jakie to jest jajko kurczaka, tak by the way. Respimy sobie, no ile chcemy. Ja zrespię powiedzmy tyle. Mamy tutaj taki fajny kurnik. Dobra, teraz ogólnie zajmiemy się takimi ozdobami. Lecimy tutaj. Tutaj też oczywiście dajemy nasze trapdory. Ja po prostu uwielbiam takie doniczki, we wszystkich mediewalowych domkach takie daję. No może nie wszystkich, ale prawie wszystkich. Tak. I tak. O, to będzie takie fajne, symetryczne. Tak. Tak. Tak i tak. Okej. Tutaj jeszcze. Zaraz je wszystkie po prostu podnosimy. Tym razem tutaj dam, powiedzmy, dam z tej strony, nie wiem, powiedzmy to. Możecie sobie dodać jakiekolwiek kwiatki chcecie, duże, małe, jak to woli. Ja dam tutaj takie duże, bo ja do takich doniczek wolę dawać właśnie duże, ale zależy, gdzie one są, bo jak są na balkonie, tak jak tutaj teraz sobie zrobimy. Tak. Tutaj oczywiście tak, tak, tak i tak. Teraz uwaga, tutaj dajemy też trapdory. I tutaj właśnie sobie do takich na balkonach albo na takich właśnie rzeczach wolę sobie dawać, nie wiem, jakieś tulipany. Damy powiedzmy takie. O, właśnie w ten sposób. Tu sobie zrobimy to samo. To są tylko właśnie takie detale. To nic tutaj nie pomaga w domku. Jedyne co daje, to po prostu upiększenie. Dobra, i tak to wygląda na razie. Teraz sobie jeszcze z tej strony damy tak samo tutaj. Znowu trapdory.
I damy tutaj atak na przemian. O, w ten sposób. Tutaj możemy sobie dać jeszcze tak. I tutaj dam powiedzmy te piwonie. Jeszcze nie można zapomnieć oczywiście o pnączach, bo to dodaje takiego klimatu, że dom jest jakiś stary, ogólnie taki mediewalowy. Tu tak randomowo po prostu klikamy, gdziekolwiek dajemy te pnącze, żeby ten domek po prostu nabrał takiego fajnego klimatu. Tu jeszcze możemy te zwisające z dachu. Właśnie w ten sposób. Tu jeszcze możemy wokół tego posiać jakąś trawę. Oraz dać jakąś dróżkę. Dobra, to damy sobie trawę, jakieś kwiatki. Tutaj damy sobie dróżkę. Oczywiście weźmiemy to. Wywalę najpierw wszystko. Dobra, to weźmiemy, to weźmiemy. To weźmiemy i to weźmiemy. A, jeszcze przycisk, przycisk. Gdzie jest przycisk? Przycisk, tu jest przycisk. Bierzemy kamienny oczywiście. Jak ktoś nie wie po co, to ma jakby imitować kamienie. Takie małe po prostu kamyczki. Nie wiem, gdzieś dotąd tą dróżkę zrobimy. Możecie ją zrobić jak długą chcecie. Ja zrobię akurat taką. Tu gdzie dajemy te wszystkie bloki. O Jezu, zniszczyłem to. Dobra. Tą całą gruboziarnistą ziemię jeszcze. Oraz gravel. I gdzieniegdzie tutaj dać te przyciski. Możemy jeszcze tutaj zasiać trochę tą mączką.
No i właśnie tak się prezentuje ten domek. A to znaczy baza, bo wiadomo, domkiem bym tego nie nazwał, to bardziej taka baza. Mamy wieżę obserwacyjną. Jakby coś w środku nie będę robił, to sobie możecie zagospodarować jak chcecie. A, tutaj wiadomo, trzeba wypełnić tym, ale tego nie będę robił. Tutaj mamy taką fajną dziurę. Radzę sobie tutaj zrobić sufit i po prostu dać drabinę. Tutaj sobie po prostu zrobić sufit na tym, żeby był taki wysoki. Tu można sobie dać jakiś żyrandol i tu po prostu drabinę albo schody, jak to woli. Można sobie to po prostu zagospodarować jak się chce. To na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Trzymajcie się i cześć!